Witam bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Przejąłem stery w A S Monaco, gdzie z panem Ryszardem próbujemy przywrócić A S Monaco na szczyt w dziesięć sezonów. Przed nami sezon drugi i razem z panem Ryszardem postanowiliśmy dokonać pewnych kluczowych zmian. Mianowicie, pan Ryszard przekazał mi na ucho, że w tym sezonie zajmujemy się Ligą Francuską, nie obchodzą nas inne trofea. Potrzebujemy gotówki za ukończone pierwsze lub top trzy miejsce w lidze. Potrzebujemy, żeby chłopakom wróciły morale, gdyż jak widzieliśmy w poprzednim odcinku, niestety byli wszyscy podłamani. Pan Ryszard, musiałem go z baru wyciągać co drugi dzień. Nieprzespane noce, dramat. Dlatego w tym sezonie celujemy w ligę, jeśli uda się wygrać coś jeszcze lub dojść na przykład do półfinału Ligi Mistrzów bądź Pucharu Francji, będzie super, ale naszym głównym celem jest zajęcie top trzy w League One. Także zapraszam do obejrzenia, jakie roszady z panem Ryszardem postanowiliśmy zrobić w naszej drużynie. Po pierwsze, pan Ryszard powiedział, że pan Elanga najprawdopodobniej traci miejsce w jedenastce. Dlatego powiedział, że da szansę chłopakowi, on nadal jest młody, ale niestety potrzebuje prezentować lepszy poziom, tak? Dlatego ugadaliśmy kilka klubów i pan Elanga będzie na wypożyczeniu. Zdecydujemy najlepiej dla niego gdzie. I naszym głównym celem transferowym jest topowy bramkarz na lata, gdyż pan Mojecki jest zmiennikiem. On się dopiero rozwija, też jest młody. Nubla nam Bayern Monachium zagrał, gdyż nie sprawdziliśmy w kontrakcie i niestety nie mogliśmy go wykupić. Zmiennika z Chelsea na S O również nie mogliśmy wykupić. Pan Ryszard sobie do tej pory w brodę pluje. Także mamy dwa mocne wzmocnienia do zrobienia oraz ciut lepszy, może być starszy, ale na prawe skrzydło, żeby Elanga gdzieś na wypożyczeniu mógł dostawać minuty trochę niższej drużynie, ale żeby zdobywał tego doświadczenia, którego mu brakuje w A S Monaco. Także nasi skauci wyruszyli do różnych krajów, do różnych lig w poszukiwaniu pereł. Po pierwsze, mamy siedemdziesiąt dziewięć milionów euro po wygraniu Ligi Europy i zajęciu piątego miejsca w League One. Jest już dwa razy więcej niż mieliśmy, więc jest progres. Powoli wracamy na szczyt. Większość tego budżetu z panem Ryszardem ustaliliśmy, że przeznaczymy na bramkarza. Nie chcemy w top. Nie chcemy gdybać. My nie chcemy rozmyślać. My chcemy kupić klasowego bramkarza, który będzie bronił przez przynajmniej sześć osiem sezonów, tak żeby kibice mieli spokojną głowę, że dwa słupki są świetnie chronione, że będziemy mieli legendę klubu jak kiedyś Van der Sar dla Manchester United. Dlatego też przeznaczamy większość, tak jak wspomniałem, naszego budżetu na Gregory'ego Kobla z Borussii Dortmund.
sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, daleko wyrzuca, wybiega z bramki, wychodzi do wrzutek i może być kapitanem. A właśnie tego brakuje w naszym ogniwie. Stwierdziliśmy z panem Ryszardem, że nie mamy typowej, chłodnej głowy w szatni oraz na boisku, która zrobi kalmę, która dogoni ich do walki. Dlatego ten sezon będzie bardziej taktyczny, a w następnym, jeśli nasz plan się powiedzie i nas nie wyrzucą, będziemy inwestować w młodzież, tak jak w pierwszym sezonie, na którą może zarobimy, a może będziemy mieli legendę klubu, nie wiadomo. Dlatego pierwszym naszym wzmocnieniem będzie Gregor Kobel. Panie Ryszardzie, zapraszam do samolotu. Lecimy do Niemiec. siedemdziesiąt milionów za Gregory'ego Kobla poszło na konto Borussii Dortmund. Witamy w zespole. Otóż to nie jest koniec naszych transferów. Teraz jakimś cudem musimy wzmocnić prawe skrzydło i zobaczymy, co możemy jeszcze pokombinować. Więc przechodzimy do naszego zespołu. Pan Ryszard dał mi zielone światło na, brzydko mówiąc, wywalenie kilku piłkarzy, który po prostu nie widzi w składzie, tak? I nie widzi ich wypożyczania, pensje trzeba płacić, a piłkarze nie chcą się rozwijać lub jest to po prostu za wysoki poziom dla nich, dlatego Jan Lenart żegna się z klubem, Artur Zagre żegna się z klubem, Antony Musaba żegna się z klubem, Thiago Ribeiro również żegna się z klubem, Pele Wannabe również żegna się z klubem. Remi, nasza nadzieja, oczywiście pan Ryszard kazał przedłużyć kontrakt i w tym sezonie mamy ko- kontrolować ilość występów Majona Bodo, gdyż w tamtym sezonie za wiele nie zagrał. Może nie czuł się komfortowo w nowym miejscu, nie wiadomo. Miejmy nadzieję, że w tym sezonie odpali. Kolejną ważną kwestią, jak pan Ryszard wspomniał, jest zadowolić naszych graczy, żeby oni czuli, po co biegają, czyli czuli ten pieniądz, prawda? Jak widać, znaczna ilość naszych zawodników nie jest zadowolona z kontraktu, który mają obecnie. Dlatego też przedłużamy z całą podstawową jedenastką kontrakt i za sprzedaż mniejszych piłkarzy postaramy się kupić prawego skrzydłowego. Może być starszy, bo to będzie na maks dwa sezony, ale żeby wniósł tą bojową krew, tą wolę walki, to doświadczenie, to, to co mistrzom brakuje, tak? Mamy nowego kapitana w drużynie i liczę, że starszy skrzydłowy, doświadczony, ale nadal dobry, razem z Koblem poprowadzi ten zespół w tym sezonie przynajmniej do top trzy w League One. Dlatego też nasi skauci, ja i pan Ryszard, spoza tysiąca teczek wybraliśmy jednego kandydata. Oto i on. Kolejny raz niekompetencja naszych pracowników w biurze. Słucham? Nie. No powiedziałem, pakuj walizkę, tam są drzwi, zamknij je po drugiej stronie i nie widzimy się już nigdy, tak? Kolejną sprawę żeś odwalił, ziomek. My nie, z panem Ryszardem nie będziemy tolerować takich zagrań. Już mówiłem, to jest poważny klub, poważna inwestycja. Jak widać, pan Axel Disasi spełnia swoje marzenia najwidoczniej. Nie winię go za nie, za nie. Za darmo odchodzi do Realu Madryt po otwarciu okienka transferowego. To jest pierwszy dzień po wakacjach, kiedy nasi piłkarze zjawili się w ośrodku treningowym, więc dopiero na następny dzień otwiera się okienko transferowe. I tu mamy delikatny problem. Prawy skrzydłowy chyba nie wystąpi. Będziemy musieli załatać dziurę w jakiś sposób po Axelu. Dlatego też razem z załogą kompetentnych ludzi wybraliśmy jednego piłkarza, który sprawdzi się w to miejsce. Oto i on, naszym wyborem z Ryszardem, panem Ryszardem, przepraszam, jest Irving Lozano. Przeszedł z Napoli do Lipska w tamtym sezonie. Odnajdzie się w lidze francuskiej elegancko. Jest zwinny, jest szybki, jest niski, jest nieprzewidywalny, jest groźny, jest... Jak jest za mały, to pogryzie po kostkach jak trzeba. Dlatego jego wartość jest adekwatna do umiejętności oraz do tego, co potrzebujemy przynajmniej na ten sezon. Jeśli zapłacimy za niego trzydzieści milionów, myślę, że jest to super kwota. Więc lecimy znowu do Niemiec i spróbujemy podpisać jak najtaniej Irvinga Lozano oraz wypożyczyć Anthony'ego Elanga. A więc w takim razie witamy Irvinga Lozano w A S Monaco. Dzień dobry. Pojawiła się oferta transferowa za Piero Hincapiego, który niestety przez niekompetencję... Jeszcze tu jesteś? Won? Przez niekompetencję niektórych ludzi w biura. Tam są drzwi z biura. Siedział na ławce. Ponieważ nie został zgłoszony do pierwszego składu i ja i pan Ryszard też żeśmy zawiedli. Chcą nam dać trzydzieści dziewięć dziewięćset milionów. Sam zawodnik, z tego co nam tu biuro wycenia, jest czterdzieści dwa, to jest minimum do sześćdziesięciu dwóch. Jesteśmy skłonni odmówić tą ofertę. Pan Ryszard powiedział, poradzimy sobie bez tej sprzedaży, a jeśli już kogoś mamy sprzedać, to on ma inne typy. Więc odrzucamy ofertę i niestety musimy patrzeć na rynek wolnych agentów, może środko, środkowi obrońcy lub ktoś inny, gdyż mamy dwa miliony. Ewentualnie, jeśli pojawi się super oferta, pan Ryszard ją przeanalizuje, zapyta mnie o opinię, biuro wyliczy, wtedy dojdziemy do konkluzji, czy sprzedawać danego zawodnika. Na razie ciułamy z tego, co mamy, jak to się mówi. Podobno sam Pep Guardiola zadzwonił do pana Ryszarda, bo tak się cenią.
Czy może kupić Gertrudę? Pan Ryszard miał oddzwonić i powiedział do mnie, jak oferują mniej niż sześćdziesiąt, to odrzuć i puść ich z kwitkiem. Jest czterdzieści cztery siedemset. Tak jak pan Ryszard mówi, tak ma. Odrzucamy ofertę i nawet o niej nie myślimy. Do klubu wpłynęła pewna oferta wymiany za Fofanę, naszego podstawowego środkowego pomocnika defensywnego. Lipsk oferuje nam Lukasa Klostermana na środek obrony. Jego wartość to dwadzieścia osiem milionów, chcą nam dorzucić śmieszne cztery miliony. I czy jesteśmy w stanie poświęcić tak dobrego grajka jak Fofana? On powiedział nie i poszedł. Także y, odrzucamy ofertę i czekamy na lepsze transfery. Bergamo Calcio chce wypożyczyć od nas Anthony'ego Elangę. Przeanalizowaliśmy pewne ruchy, pewne schematy, pewne opcje. I z panem Ryszardem doszliśmy do wniosku, że jest to chyba dobry klub, żeby on się tam wybrał, ponieważ grał w Anglii. Anglicy dobrze sobie radzą w lidze włoskiej, jak Tomori, jak Lookman i inni, jak Smalling z Romy, prawda? Dlatego też Anthony Elanga udaje się na wypożyczenie do Bergamo Calcio na dwa lata. I miejmy nadzieję, że rozwinie skrzydła maksymalnie tam i wróci do nas jako potężny, mięsisty, prawy skrzydłowy. Inter Mediolan chce wypożyczyć od nas Gelsona Martinsa, na co pan Ryszard powiedział tak. Po co? Po co? Mówię, no nie wiem. I on do mnie, to wiesz co masz zrobić. A ja mówię, odrzucić. Krótka piłka. Następnym wielkim boom jest transfer Wissama Ben Yeddera do Manchesteru United. Oferują nam czterdzieści jeden milionów dziewięćset za trzydziestodwuletniego napastnika, naszego najlepszego strzelca z poprzedniego sezonu. Pan Ryszard powiedział, że to jest bogaty klub, żebyśmy leciutko naciągnęli kwotę transferową, więc dajemy pięćdziesiąt trzy i pół jako najwyższą półkę, a tyle ile dalej i tak jest spoko. Zobaczymy, co odpowiedzą na to, bo jeśli tak, to mamy transfer środkowego obrońcy zapewniony już na pewno oraz może młodszego, lepszego napastnika. I po raz kolejny ktoś chce kupić od nas Pierre Hincapie. Jest to Nicea, czterdzieści sześć milionów oferują, to więc to jest już w pułapie, który wyliczył nasze, wyliczyło nasze biuro. Natomiast pan Ryszard powiedział tak: słuchaj, no hopie, nie możemy, ja mu ufam, damy mu nowy kontrakt, on tu będzie gwiazdą. Mówię, panie Ryszardzie, Odrzucam. Pan nie musi mi dwa razy powtarzać. Tak jak mówiłem, ja z wieżowca skaczę za panem. Manchester United przysłał nam nową ofertę transferową za Ben Yeddera. Jest to czterdzieści cztery miliony osiemset. Więcej niż dawali wcześniej. Więc pan Ryszard powiedział tak. Z bólem serca, bólem dla naszych fanów musimy zaakceptować daną ofertę transferową dla dobra zespołu, dla dobra przyszłości zespołu, dla lepszych wyników. Żegnamy Wissama Ben Yeddera, najlepszego strzelca z poprzedniego sezonu. A w tym czasie, kiedy my robiliśmy czystki w klubie, nasi skauci powrócili z Anglii i wycenili na dwadzieścia dziewięć czterysta Ezriego Konsę. Pan Ryszard ciut był niepocieszony z tych wieści, ponieważ uznał, że to jest ciut za dużo za tego środkowego obrońca, który ma dwadzieścia pięć lat. I poprosił mnie oraz resztę załogi skautów, żebyśmy poszukali jeszcze kogoś innego, żeby on se mógł tam statystyki na papierze popatrzeć, poglądać mecze, jak się zachowują obojka obrońców, więc kolejnym kandydatem na środek obrony jest Gianluca Mancini, syn legendy, który obecnie gra w Newcastle United, ma dwadzieścia siedem lat, jest warty trzydzieści trzy i pół na rynku transferowym. Nasi ludzie z biura wycenili, że trzeba by było dać trzydzieści siedem osiemset. Pan Ryszard znowu lekko pokiwał głową, porównał tych dwóch piłkarzy i powiedział, że da mi znać po transferze Wissama Ben Yeddera, jeśli już przejdzie na sto procent. Przeliczymy nasz budżet i zobaczymy, ile wydamy na napastnika, który jest bardziej potrzebny niż środkowy obrońca klasowy. I będziemy mogli mieć szersze pole do popisu, może ktoś inny wpadnie na środek obrony. Jeszcze tego nie wiem, pan Ryszard analizuje, ja mu nie chcę przeszkadzać, więc... Z bólem serca jeszcze raz żegnamy najlepszego strzelca z poprzedniego sezonu, Wissama Ben Yeddera. Dziękujemy za wszystko, legendo, i życzymy powodzenia w Manchesterze United. Dostałem właśnie telefon od pana Ryszarda. Zdecydował się na Gianluca Manciniego. Postaramy się go wykupić jak najtaniej się da. Oraz pan Bodo wraca z wypożyczenia z Fulhamu do naszego klubu jako podstawowy napastnik. Gianluca Mancini podpisał z nami czteroletni kontrakt za trzydzieści sześć milionów, także myślę, że to jest super transfer. Po wszystkich roszadach w tym sezonie mamy siedemnaście milionów w budżecie. W drużynie pojawił się Lozano, wrócił Bodo, pojawił się Kobel, pojawił się Mancini i zostawiamy siedemnaście milionów na kontrakty, które trzeba przedłużyć, więc ok, kontrakty zostały przedłużone, przeanalizowane, zostało nam dwieście dziewiętnaście tysięcy euro budżetu, więc Rozwaliliśmy bank w tym sezonie, ale były potrzebne zmiany, były potrzebne roszady. Zobaczymy, jak poradzimy sobie w tym sezonie. Więc przejdźmy do połowy sezonu, czyli do zimowego okienka transferowego i zobaczmy, jak nasza drużyna poradziła sobie przez połowę roku. Ok, mamy połowę sezonu, sprawdźmy, jak poradziła sobie nasza drużyna. Zarząd zadowolony, więc to cieszy. Kwicza rozwinął się, Badu również się rozwinął, Lozano jest w dobrej formie, Gertruda ogień, Mancini jest w dobrej formie, Badiashile jest rozgoryczony, zaraz sprawdzimy dlaczego. Hincapi się również rozwinął, Jean Lucas stanął w miejscu niestety. Jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, Remi do przodu, Martins jest w dobrej formie, Zalewski do przodu jest w dobrej formie, Busio się rozwinął i reszta również się rozwinęła. Sprawdźmy więc, na którym miejscu w tabeli jesteśmy. Jesteśmy na czwartym miejscu. Tracimy jeden punkt do Nicei, tracimy siedem punktów do P S G. Jesteśmy w stanie to nadrobić. Mamy tylko jedną porażkę, ale znowu mamy dużo remisów. Czy to będzie bolączka w nowym sezonie? Tak samo jak było w pierwszym. Zobaczymy pod koniec. Jesteśmy w jednej szesnastej finału Pucharu Francji. Gramy z Q R M. Także powinniśmy wygrać i pójść dalej. Przegrywamy Super Cup z Barceloną trzy do dwóch. Przynajmniej walczyliśmy, prawda? Jeśli chodzi o Champions League, znowu wygrywamy grupę. Mamy jedną porażkę z Juventusem. Jeśli chodzi o statystyki strzeleckie, Irving Lozano to był świetny transfer, jak widać. Strzelił nam jedenaście goli. Później Badu, który wrócił z wypożyczenia z Fulhamu, oraz Kwicza i Almada. To jest nasza top czwórka. Jeśli chodzi o asysty, Almada prowadzi, potem jest Zalewski, Lozano i Podo. Także czwórka się praktycznie nie zmienia, co mnie cieszy. Ofensywni gracze robią swoje bardzo dobrze. Kobel miał aż dziewięć czystych kąt, urósł nam niesamowicie, więc to był transfer na pewno w dziesiątkę. Opłacało się wydać te siedemdziesiąt milionów na niego. Badiashile jest lekko rozgoryczony. Najprawdopodobniej chodzi o jego czas gry. Widocznie pan Ryszard miał jakieś zastrzeżenia do niego i nie puszczał go w każdym meczu. Albo był zmęczony, albo robił jakieś głupie błędy. Zobaczymy pod koniec sezonu, czy dalej będzie rozgoryczony i będzie nam tu utrudniał zarządzanie A S Monaco, czy jednak weźmie się w garść i pokaże, że zostawiliśmy go słusznie w tym klubie, a jeśli nie, będziemy musieli pożegnać Badiashile w okienku letnim transferowym sezonu trzeciego. A tymczasem przejdźmy już do końca sezonu i zobaczmy, jak poradziła sobie nasza drużyna ze wszystkimi rozgrywkami. Mamy koniec sezonu. Zarząd nie jest zadowolony. Jesteśmy bardzo bliski zwolnienia.
Pan Ryszard nie wie, co ma robić. Chciał jak najlepiej dla tego klubu. Myślał, kombinował, robił transfery, sprzedawał niepotrzebnych ludzi, dawał kontrakty nowe albo ich nie przedłużał. Zobaczmy, co zawiodło w tym sezonie. Jeśli chodzi o tabelę League One, niestety jesteśmy na szóstym miejscu. Przegraliśmy mało meczy, bo aż cztery. Drugi zespół z najmniejszą ilością przegranych meczy. P S G jest pierwsze oczywiście. Marsylia, Stade Rennais, Nicea oraz Olympique Lyon. Nam zabrakło jeden punkt. Bylibyśmy na czwartym miejscu, gdyż nasz bilans transferowy jest lepszy od jednej i drugiej drużyny, która zajęła czwarte i piąte miejsce. Niestety w Pucharze Ligi Francuskiej odpadliśmy w jednej ósmej finału, przegrywając z Lille. Sądziłem, że dojdziemy do półfinału. No trudno. Natomiast jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, wygraliśmy z Betisem w jednej ósmej. Wygraliśmy z Leicester City w ćwierćfinale. Wygraliśmy z Benficą dwa zero w półfinale. I teraz wielka chwila. Czy A S Monaco, czarny koń tych rozgrywek i pan Ryszard wygrany, wygrał Ligę Mistrzów? Niestety nie. Przegrywamy z Realem Madryt. Kto by się spodziewał, prawda? Jeśli chodzi o formę naszych piłkarzy po końcu sezonu, Kwicza ewidentnie jest razem z Zalewskim na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o wybór lewego skrzydłowego. Bodo dobrze sobie poradził, więc świetnie żeśmy go ściągnęli z powrotem z Fulhamu. Lozano super. Gertruda jest naszym topowym prawym obrońcą, co naprawdę cieszy, bo ten transfer był za grosze. Mancini super wzmocnienie, jak widać. Badiashile jest zadowolony, ale czy poprawił swoje loty? Zaraz zobaczymy. Hincapié na swojej pozycji, Thiago świetnie, Fofana również. Niestety Jean Lucas zgasł nam po pierwszym sezonie i niestety będzie to potrzebne wzmocnienie w następnym okienku transferowym. To jest pewne. Jeśli chodzi o naszych rezerwowych, to nie mamy zastrzeżeń. Gelson poradził sobie dobrze. Zalewski, jak już mówiłem. Busio też delikatnie zgasł, więc najprawdopodobniej pan Ryszard będzie analizował w wakacje, kogo by tu kupić na środek pomocy. To jest raczej pewne, ja go już znam. On nie toleruje takich spadków formy, prawda? To jest... Nie daje jakby piłkarzom kolejnych szans, jeśli widzi, że zawiedli w tak bardzo ważnym sezonie w przebudowie A S Monaco, jak był drugi sezon. Jeśli chodzi o statystyki strzeleckie, Hirving Lozano na prowadzeniu dwadzieścia cztery bramki, ale nadal nie pobił Wissama Ben Yeddera z pierwszego sezonu, więc dalej jest Wissam królem strzelców w naszej drużynie. Potem jest Bodo dwadzieścia trzy bramki, Thiago Almada czternaście, również Zalewski czternaście. Jeśli chodzi o asysty, Thiago Almada zdobył piętnaście asyst, czym wyprzedza Jean Lucasa z poprzedniego sezonu. Bo jak widzimy teraz, Jean Lucas nie zdobył ani jednej asysty, zdobył tylko jedną bramkę. Bardzo, bardzo obniżył lody, loty, więc niestety będziemy musieli go sprzedać. To już nawet ja go wypchnę, jeśli pan Ryszard będzie miał jakąś sympatię, w co wątpię. Jeśli chodzi o naszego super napastnika młodego, który ma potencjał niewyobrażalny, też nie było rewelacji. Strzelił tylko dwie bramki, wystąpił w dziesięciu meczach. Albo był kontuzjowany, albo po prostu też słabszy sezon w jego wykonaniu. No nic, raz się żre krawior, raz się żre kapustę, prawda? Gelson Martins oprócz driblingu też nie pokazał w tym sezonie za dużo, dlatego najprawdopodobniej też będziemy musieli się pożegnać i przywrócić Anthony'ego Elangę. Jeśli chodzi o nasze wypożyczenia, Magnes nam się lekko rozwijał, ale nie grał, więc pewnie grał gdzieś w młodzieżówce Fe- Feyenoordu. Jakobs też się delikatnie rozwinął, ale już to już jest za późno dla niego, więc po tym sezonie idzie do listy transferową. Jeśli chodzi o Anthony'ego Elangę, grał w młodzieżówce, dostałem telefony Ryszarda, że mam się nie martwić, że w systemie nie ma meczy, nie ma bramek, bo młodzieżówka nie rejestruje. Rozwinął się podobno niewyobrażalnie, więc będzie jak znalazł na zastępstwo Gelsona Martinsa, przez co uszczuplimy troszeczkę nasz budżet transferowy. A więc pora na szybkie podsumowanie tego sezonu. W lidze zawiedliśmy, to był nasz priorytet, niestety się nie udało. Może trochę cieszyć Liga Mistrzów, że doszliśmy do finału i przegraliśmy z takim wielkim klubem, jakim jest Real Madryt. Natomiast pan Ryszard liczył na lekko inne sukcesy. Więc tutaj wy-, wyświetla się znowu nasz król strzelców, a tutaj wyświetla się nasz król asyst. Natomiast na górze mamy, co zdobyliśmy przez dwa sezony, prowadząc A S Monaco. Są już pewne plany, są już pewne telefony. Pan Ryszard jest spokojny o swoją posadę. Podobno zarząd mu ufa, mimo że jest niezadowolony z wyników. Jest to też moja wina, za co przepraszam. Ale trzeci sezon będzie postawiony na coś zupełnie innego. To się przekonacie w następnym odcinku. A ja dziękuję za oglądanie drugiego odcinka z kariery. Przejąłem stery w A S Monaco. Ja oraz Ryszard Wygrany pozdrawiamy widzów. Polecamy śledzić na bieżąco poczynania w klubie, jak sobie radzimy, jeśli są jakieś spostrzeżenia kibiców. Zapraszam do sekcji komentarzy, napiszcie, kogo byście kupili, kogo byście zmienili, może formację zmienili, może jakieś inne pomysły na ten klub. Z panem Ryszardem chętnie wysłuchamy wszystkich propozycji. A tymczasem, jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, będzie mega wdzięczny. Daj znać w komentarzu, że byłeś i widzimy się w następnym odcinku kariery. Dzięki i na razie.